Zadanie trzydzieste czwarte, matura dwa tysiące dwudziesty, poziom podstawowy, maj. Dany jest ostrosłup prawidłowy czworokątny A B C D S, którego krawędź boczna ma długość sześć. Zobacz rysunek. Ściana boczna tego ostrosłupa jest nachylona do płaszczyzny podstawy pod kątem, którego tangens jest równy siedem. Oblicz objętość tego ostrosłupa. No to my wiemy od początku, że objętość to jest jedna trzecia pola podstawy razy wysokość. Nie mamy ani tego, ani tego, ale mamy jakiś tangens i krawędź boczną. Ta wysokość jest tutaj. Idzie sobie tutaj, a my tangens nachylenia ściany bocznej do krawędzi, do płaszczyzny podstawy jest tutaj. To jest ten kąt. Jego tangens, jeżeli to jest h, a tutaj jest załóżmy x, no to ten tangens, ten tangens on jest równy pierwiastkowi z siedmiu, a to jest nic innego jak duże h przez x. Co my jeszcze wiemy? Tutaj można by było narysować małe h i mieć trójkąt pomocniczy, czyli tu byłaby, byłaby szóstka, tutaj byłoby x. Tutaj natomiast zobaczcie, że to jest ten z boku ten trójkąt, że jeżeli tutaj jest x, to również tutaj jest x i również tutaj jest x. Czyli można by było tutaj napisać po prostu x. I mamy tak, twierdzenie Pitagorasa to będzie h kwadrat dodać x kwadrat jest równe trzydzieści sześć. No dobra, ale to jest z dwoma niewiadomymi. To jest ten tutaj ze ściany bocznej, ale narysujmy też trójkąt z dużą wysokością, bo tam też jest przecież kąt prosty, jest h, nasz x i nasze małe h. My znamy tego tangensa, a to będzie występować tutaj, bo zobaczcie, tu mamy h małe, a tu mamy h duże. Musimy to jakoś połączyć. I układając równanie, twierdzenie Pitagorasa do tego trójkąta tutaj z wysokością, będziemy mieć, że małe h kwadrat jest równe h duży kwadrat plus x kwadrat. I teraz tak, jeżeli by podstawić h kwadrat do tego równania, zrobię w sumie to tutaj, to będziemy mieć h kwadrat plus x kwadrat, dodać jeszcze x kwadrat jest równe trzydzieści sześć. Bo za, za to h kwadrat postawiliśmy to, co nam tutaj wyszło. Dalej mamy równanie z dwoma niewiadomymi, ja je podkreślę, ale jeżeli wykorzystamy również to, to będziemy mieć dwa równania z dwoma niewiadomymi, czyli układ równań i to będzie do rozwiązania. Zrobię to na niebiesko. Czyli mamy h kwadrat dodać dwa x kwadrat jest równe trzydzieści sześć, tutaj jest kwadrat i tutaj mamy pierwiastek z siedmiu h przez x. No i mamy układ równań. W takim razie no najprościej to będzie tutaj pomnożyć to po prostu przez x, czyli h będzie pierwiastek z siedmiu x. No i to podstawiamy do pierwszego równania, czy mamy pierwiastek e, x pierwiastków z siedmiu do drugiej dodać dwa x kwadrat jest równe trzydzieści sześć. No i tutaj już mamy równanie z jedną niewiadomą. Tutaj będzie siedem x kwadrat dodać dwa x kwadrat jest równe trzydzieści sześć. W takim razie wychodzi z tego, że to jest dziewięć x kwadrat jest równe trzydzieści sześć, podzielimy to na dziewięć, czyli wychodzi na to, że x kwadrat jest równe cztery, czyli x jest równe dwa, dwa lub minus dwa. Czyli tutaj mamy dwójkę. No oczywiście minus dwójkę nie należy do dziedziny, no bo gdzie tam bok byłby ujemny. No to tutaj mamy dwójkę, czyli pole podstawy. My już wiemy, że to jest cztery kwadrat, tak? Bo bok razy bok, bo to jest kwadrat w podstawie, czyli mamy szesnaście. No i wysokość tutaj już też powinna być formalnością. Gdzie jest ta nasza duża wysokość? Nie mamy wzoru na dużą wysokość, czyli musimy po prostu wrócić do naszego tutaj układu równań. Mamy x, no i podstawimy, o, tu jest wzór na wysokość, czyli wysokość to jest dwa pierwiastki z siedmiu. Czyli nasza objętość to jest jedna trzecia, jedna trzecia razy szesnaście i razy wysokość, czyli dwa pierwiastki z siedmiu. Czyli to wychodzi, że to jest szesnaście, trzydzieści dwa pierwiastki z siedmiu na trzy i mamy naszą objętość.